Czerwiec od dawna nazywany jest miesiącem Jezusa. Wtedy to oddajemy cześć Jego boskiemu sercu i dziękujemy za wszystko, czego dokonał dla zbawienia świata. Przy sercu Jezusowym serce człowieka uczy się poznawać, jaki jest prawdziwy i jaki jest jedyny sens jego życia. Przy sercu Jezusowym serce człowieka nabiera zdolności miłowania. Jedną z wielu pobożnych praktyk ku czci Bożego Serca jest litania do serca Pana Jezusa. Ma już ona ponad 300 lat. Modlitwę ułożyła wizytka siostra Joanna Magdalena. Litania została ogłoszona drukiem w 1718 roku. Poznajmy krótką, lecz jakże wzruszającą historię powstania tej modlitwy. Historia ta ściśle jest związana z nawiedzającą Europę epidemią cholery. W 1720 roku ta zbierająca olbrzymie żniwo choroba zakaźna nawiedziła francuskie miasto Marsylię. Biskup tego miasta, oprócz pomocy charytatywnej, z jaką śpieszył doświadczonym przez zarazę, starał się także pomóc duchowo swoim wiernym przez specjalne modlitwy błagalne i pokutę. Postanowił szukać ratunku dla doświadczonego zarazą miasta w miłosiernym sercu Chrystusa. Specjalnym dekretem zarządził uroczyste poświęcenie swojej diecezji sercu Jezusa i wieczysty obchód święta ku jego czci. Napisany przez biskupa akt poświęcenia odmówiono 1 listopada 1720 roku w czasie specjalnie przygotowanej ceremonii przebłagalnej. Ledwo umilkły pokutne śpiewy, dźwięk dzwonów, a ta ostra i zaraźliwa choroba poczęła szybko ustępować. Biskup zarządził też dodatkowe procesje pokutne. W rok po zażegnaniu epidemii ordynariusz Marsylii nakazał odprawianie uroczystej nowenny do Najświętszego Serca Jezusowego. Ten modlitewny akt odmawiany był codziennie w czasie specjalnego nabożeństwa połączonego z adoracją Najświętszego Sakramentu i litanią. Warto pamiętać o historii litanii do serca Pana Jezusa, zwłaszcza teraz, w miesiącu czerwcu.